I idź za Chrystusem u boku świętego Jana Pawła Wielkiego.
Amen.
Zacny bracie, przyjmij ten pektorał rycerski, idź za Chrystusem u boku świętego Jana Pawła Wielkiego.
Amen.
Zacny bracie, przyjmij ten pektorał, idź za Chrystusem u boku świętego Jana Pawła Wielkiego.
Amen.
Zacny bracie, przyjmij ten pektorał rycerski, idź za Chrystusem u boku świętego Jana Pawła Wielkiego.
Amen.
Zacny bracie, przyjmij ten pektorał rycerski, idź za Chrystusem u boku świętego Jana Pawła Wielkiego. Zacny bracie, przyjmij ten pektorał rycerski, idź za Chrystusem u boku świętego Jana Pawła Wielkiego.
Amen.
Zacny bracie, przyjmij ten pektorał rycerski, idź za Chrystusem u boku świętego Jana Pawła Wielkiego. Zacny bracie, przyjmij ten pektorał rycerski, idź za Chrystusem u boku świętego Jana Pawła Wielkiego.
Amen.
Zacny bracie, przyjmij ten pektorał rycerski, idź za Chrystusem u boku świętego Jana Pawła Wielkiego.
Amen.
Zacny bracie, przyjmij ten pektorał rycerski, idź za Chrystusem w imię świętego Jana Pawła Wielkiego.
Amen.